Cześć, witajcie. Witamy Was dzisiaj z mglistego Czorsztyna.
Witajcie.
Pierwsze ryby już za nami. Czekaliśmy tak, aż słońce się przebije przez mgłę, ale może się to nie zdarzyć, więc musimy się przywitać w końcu.
No, pasowałoby.
Bardzo nam miło Was przywitać. No, jaki temat dzisiejszego wędkowania? Takie jesienne wędkowanie na Czorsztynie. Nie chciałem używać tego słowa sandacz, ale jednak chyba słowem klucz dzisiejszego dnia będzie łowienie sandaczy. A jak troszeczkę mgła zejdzie i zrobi się mniej mgliście, to popłyniemy poszukać jakiegoś szczupaka. Ja, a ty będziesz łowić okonie.
Okej.
Ok? Taki mamy pomysł. Także na razie skoncentrujemy się na łowieniu sandaczy. Miejmy nadzieję, że jakaś fajna ryba z tego... O!
Są.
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 Są?
Ale tak.
Mały chyba, nie?
Dziubie.
Dziubie?
Dziubie.
No to dobra, no to cóż, bądźcie z nami, zostańcie z nami i spróbujemy złowić dla Was jeszcze fajne ryby, także do boju. Szczęśliwa przynęta, Savage'owska Slender, 17-gramowa główka i guma 15-centymetrowa. Jak było widać, sandaczyk nie był miarowy, taki pod 50. 15-centymetrowa guma nie zrobiła na nim żadnego wrażenia. A wcześniej miałem branie, tylko też nic nie mówiłem chłopakom, bo tak nie byłem pewny, a teraz już ewidentny puknięcie i pierwsza ryba na pokładzie. Walczymy dalej. Kolejna mała rybka. Nie czułem brania, ale widziałem po plecionce, jak podskoczyła i zaciąłem. No nie jest duży niestety ten sandacz, ale cieszy. Kolejna rybka. Ha, no i popatrzcie, 15-centymetrowa guma, naprawdę, 15-centymetrowa guma, no prawie połowa, normalnie połowa ryby to przynęta. No popatrzcie, prawie połowa ryby to przynęta. Dobra, uciekaj. Ale poszedł do dołu.
No to powtórzymy kierunek w takim razie. Może jakieś przyprowadzi starszego brata. Faktycznie są tu blisko, wiesz? Ładują aż jak wściekłe. No dobra, no to próbujemy. Założyliśmy obaj te same gumy, bo mieliśmy już na to efekty. Tylko że ja mam 15 Slendera, a ty masz 12.
Ja mam mniejszego, tak.
Masz mniejszego, chyba to jest 12, 13, prawda? No, fajna guma.
13, no.
Właściwie w kolorze tylko dostępnym u nas w sklepie, bo nikt więcej nie ma tego perłowego koloru. Jak widać, daje radę, ale musi być jakiś big size. Szukamy big size'a. <laughs> Widzę, że ty <laughs> łowisz tak jak ja na zawodach. Nie rzucasz daleko, tylko tam, gdzie <laughs> miałeś branie.
Tam, gdzie ryby są.
No dobra. <laughs> Próbujemy.
Slender 13, główka 15, Czorsztyn. Ujęcie pierwsze. Próba ósma.
A, podniósł się. Widać było, jak się podniósł ten sandacz do tego. Widzisz? Widziałeś najechał? Widać było, jak się podniósł do mojej przynęty.
Dla jednej osoby tylko? Tyle?
Nie, to jest dla całego plutonu wojskowego.
Tak myślałem.
Mówiłem, przynęta połowy ryby. Pokażę Wam, jak mam uzbrojoną tą gumę. Guma uzbrojona jest w główkę, hak 4.0. Do tego zrobiłem sobie taki krótki przypon z fluorokarbonu 35. Na tym mała kotwiczka, ja gdzieś łapię za ogon, żeby udało się nam zaciąć. Fajnie pracuje ta guma. Natomiast generalnie sandacze, o, pokażę Wam pracę tej gumy, taka drobną i lusterkującą do tego. Naprawdę bardzo skuteczna na sandacze. Kubuś tam swoim Westinem tam macha, ale ja jestem wierny temu Slenderkowi. On już przyniósł mi niejedną rybę i w pierwszym rzucie od razu ładnie palnął ten sandaczyk. To malutki, no ale no musimy znaleźć jakieś większe, albo te większe będą musiały zacząć brać. Wokół nas już więcej wędkarzy się zrobiło. Słońce też powoli przebija się przez chmury, także miejmy nadzieję, że zaraz zobaczymy złotą polską jesień naokoło, bo drzewa pięknie kolorowe.
Natomiast no, nas w jesieni właściwie na Czorsztynie, no to ta mgła to zazwyczaj długo schodzi. Próbujemy. Tak mi się wydawało przez chwilę, że jednak jest cieplej, ale to było tak... Ale fajnie. Pokażę Wam mój zestaw sandaczowy, który używam do łowienia sandaczy na lekko. To jest wędka ProGuide do 25 gram 213 cm. Do tego mam kołowrotek Daiwa Fuego, plecionka 8-splotowa 0,10 i mam gdzieś około 80 cm przypon z fluorokarbonu, który tutaj jest połączony węzłem zderzakowym z plecionką. To jest 0,32, zakończony jest agrafką i dopiero do tej agrafki zakładam swoją przynętę. No w tej chwili mam tutaj Fish Huntera takiego czterocalowego na 15-gramowej główce. O, Kuba miał branie. <laughs> Jest? O, ma jakiegoś sandaczyka, super. No to fajnie. Bardzo się cieszę, bo też miałem stamtąd branie z tego kierunku, ale nie mogłem zaciąć. Zobaczymy powolutku. Nie, jest duży, coś nie możemy trafić tych dużych sandaczy. Ciągnij, ciągnij tego sandaczyka już. Słuchajcie, sposobów prowadzenia sandaczowych przynęt właściwie jest tylu, ilu łowców sandaczy tak naprawdę. Natomiast najważniejsze w tym wszystkim, żeby dopasować ten sposób prowadzenia do preferencji ryb. I ja zazwyczaj dwa, trzy takie sposoby, jak zaczynam łowić, szybciutko przerabiam, po to, żeby spróbować się wpasować. I zazwyczaj to jest albo łowię z podbicia, tak jak w tej chwili na przykład. Podbijam przynętę jeden, dwa razy, przynęta opada i czekam, aż dotknie dna i znowu ponawiam. Ewentualnie próbuję na tak zwanego wleczonego, czyli tak jeden obrót korbką na przykład, albo dwa obroty korbką i czekam, aż przynęta opadnie.
I teraz no, trzeba zobaczyć, jak te ryby będą reagować. Czasami po prostu reagują tylko na pół obrotu korbką i tak naprawdę nie reagują w ogóle na podbijane przynęty, dlatego zawsze bardzo ważne jest, żeby się wpasować odpowiednio w to, co się dzieje w wodzie. Też trzeba wyczuć te ryby, czy one są agresywne, czy nie. To jak to zrobić? No to już tylko i wyłącznie po braniach. Jesteśmy w stanie zobaczyć nawet po samym sposobie uderzenia tej ryby, czy ona jest agresywna, czy nie jest agresywna, czy tylko dotyka przynętę, o tak jak w tej chwili, czy po prostu, czy tak naprawdę, czy mocno uderzy. I teraz ten sposób prowadzenia musimy wpasować właśnie w te preferencje ryby. My dzisiaj zauważyliśmy, że lepiej ryby reagują na takie raczej dość wolne prowadzenie tej przynęty. Natomiast też zauważyliśmy, że no, ważny jest jej rodzaj, bo próbowaliśmy różnymi gumami i okazało się, że faktycznie strzałem w dziesiątkę były takie gumy takie o takiej dość perłowym kolorze i z jakimiś tam elementami brokatu. Więc na pewno reagują na slendery, to bez dwóch zdań, bo te brania były takie naprawdę już mocne na tą przynętę. I łowiliśmy też na perłowe fish huntery i to też daje nam dobre wyniki. Natomiast jeszcze raz porozmawiajmy, jeszcze raz pokażę te sposoby prowadzenia. Pokażę pojedyncze podbicie, podwójne i łowienie z kołowrotka. Natomiast takim początkującym łowcom sandaczy to proponowałbym łowienie na początku z kołowrotka, żeby nauczyć się kontrolować tą przynętę. Rzucamy, przynęta musi nam opaść do dna, stoimy dość głęboko, więc dlatego nie zamykamy od razu kołowrotka, kabłonków w kołowrotku, tylko jednak popuszczamy tą plecionkę, żeby nie znalazła się zaraz pod nami pod łodzią. Tam jest kawał wody. Ok, spadło do dna. I teraz tak, pojedyncze podbicie. Podbijamy dokładnie w ten sposób. Cały czas kontrolujemy opad przynęty. Generalnie brania sandacza są w opadzie raczej. Teraz pokażę podwójne podbicie. Ta przynęta wtedy wyżej jakby wyskakuje. Teraz powolutku będziemy ją wlec po dnie. Pół obrotu korbką, pół obrotu korbką, pół obrotu korbką, pół obrotu korbką, pół obrotu. Takie jeszcze prowadzenie, takie pokażę, takie jak prowadzi się na przykład koguta. Ta wędka raczej nisko wtedy. Takie szybkie po prostu razem z zakręceniem.
Wtedy ta przynęta tak szybko wyskakuje ze 1,5 metra na przykład na dno. Natomiast trzeba dopasować też sposób prowadzenia przynęty do tego, jak dno wygląda. Jeżeli łowimy na blacie, jest dość płytko, to faktycznie możemy wysoko podbijać, żeby ta przynęta gdzieś tam nam opadała. Natomiast jeżeli łowimy na ostrym spadzie, to wtedy trzeba łowić bardzo powoli, dlatego że wtedy ta przynęta nam odpada od stoku. Jeżeli odpadnie za daleko, a różnica na obrocie kołkiem czasami jest na przykład metr lub dwa głębokości, no to wtedy ciężko jest znaleźć nam dno. Dlatego sposób prowadzenia zależy od preferencji ryb i od tego, jak łowimy. Czy łowimy na blatach, czy łowimy na ostrych spadach. To wszystko trzeba po prostu, no ale to tylko i wyłącznie musimy to zrobić metodą prób i błędów. Natomiast najważniejsze w tym wszystkim, żeby się nam udało wpasować preferencje ryb. To bez dwóch zdań. Łowię teraz swoim kijem, który przygotowałem do łowienia na ciężko. I to jest dość długi kij, bo to jest kij ponad 250 cm. Ale to jest kij po to tak długi, bym mógł łowić jeszcze na niego oprócz sandaczy szczupaki. I właściwie to z tą myślą dzisiaj brałem go na łódkę. Ale okazało się, że na chwilę obecną to jest tak naprawdę kij pierwszej potrzeby. 254 cm, 15 do 45 gram wyrzutu, Savage SG4, Medium Game. Bardzo fajna konstrukcja, czuła. Tutaj naprawdę każde to dotknięcie sandaczowe czuje. Oprócz tego przede wszystkim ugięcie szczytowe. Do tego mam taki już mocniejszy kołowrotek SG8 z plecionką 18 i tutaj już nie mam fluorokarbonu, tylko mam założony przypon wolframowy pod szczupaki, ale to nie przeszkadza sandaczom. 20 główka na czwórce haku, do tego 15-centymetrowy slender. No i czekam na tą jedną dużą rybę. Na razie średnie sandaczyki, nie za wielkie. Kołowrotek ma duże przełożenie, fajnie się nim łowi, właśnie tak nawleczonego. A łódek dzisiaj co niemiara, szczerze powiedziawszy. Widzę, że ludzie wykorzystali ten ładny dzień po to, żeby jeszcze powędkować w jesieni. I teraz, no, co jest najważniejsze w łowieniu sandaczy? Oprócz cierpliwości musi być dobry refleks. Bez dobrego refleksu niestety łowienie sandaczy to nie jest tak jak z łowieniem szczupaków, który faktycznie weźmie przynętę i uda się nam go zaciąć. Tutaj mamy ułamek sekundy.
Jest branie i musi być natychmiastowa reakcja. Natomiast te brania bywają bardzo różne, bo od ładnych puknięć poprzez takie bardzo delikatne, gdzieś tam jakbyśmy najechali na jakąś przeszkodę, trawkę. Tutaj nie ma czasu na zastanowienia. To po prostu każdy nienaturalny ruch plecionki należy zacinać. Dopiero później trzeba się zastanowić, czy to było branie, czy też nie. Dlatego też sandaczowcy niejednokrotnie oglądają swoje przynęty, czy zostawił gdzieś sandacz jakiś znak, jakieś odbicie zęba. Natomiast najważniejsze w tym wszystkim jest, żeby reagować na każde, ale to każde tak naprawdę nienaturalne zachowanie się przynęty.
Akurat brały, jak sobie coś tam musiałem ręką zrobić. Nie miałem jej na wędce tak typowo. I pominąłem pierwsze zacięcie, ale poszedł za nią trochę dalej. Szarpnąłem parę razy, no i się uwiesił. Także są. Są. I widzę, że już Piotrek mi miejscówkę zajął. Moi drodzy, czas, żebym ja też coś powiedział o wędkach, które dzisiaj przygotowałem. Pierwsza, którą, no taka główna dzisiejsza, jest Savage Gear SG4 Light Game do 22 gram ciężar wyrzutu, długość 2,31. Do tego przynęta z ciężką główką 20 gram. Wędka spokojnie obsłuży taką główkę z przynętą chyba 9 cm, z tego co kojarzę. Akcja szczytowa, jak widać. Wędka jest ze mną od początku sezonu. Miałem ją na otwarcie sezonu tutaj na Czorsztynie w czerwcu. Jak widać, no kilka ryb już na nią wpadło.
Też dosyć takie małe, także wędka jest bardzo czuła, fajna. Przynętami, którymi łowię, to jest Mikado Fish Hunter. Do tego łowiłem też trochę Slenderem. No i teraz mam założonego Robinsona Longinusa. No główki 20-15 gram. Jak na tak dość głęboką wodę jest ok. Czucie co do wędki bardzo fajne. Te puknięcie takich nawet małych sandaczyków są wyczuwalne, więc wędka naprawdę, naprawdę daje radę. Do tego kołowrotek Ryobi Ekuzima w rozmiarze 3000. I jak widać, na razie się ten zestaw sprawdza. Natomiast drugą wędką jest wędka z Robinsona City Liner Perch Jig do 12 gram. Jest to wklejka. No takie właśnie, na taki głębszy, na taką głębszą wodę wędka no, sprawdzi się idealnie. Także jak się gdzieś trafi jeszcze stado okoni, to na pewno nią zarzucę i spróbuję wyciągnąć jakiegoś garbusa. Połowiliśmy trochę w Zatoce Kluszkowce i teraz będziemy zmieniać miejscówkę. Będziemy szukać albo okoni, albo sandaczy i będziemy polować na coś większego. Cały czas Longinus z Robinsona, tylko zmieniam sobie kolorki. Usiadłem sobie, nawet się położyłem na łódce, to wciąłem. Także fajnie, fajnie.
Także jak widać, na leżąco sandacza też można złowić.
Dokładnie.
17 gram główka, 4 cale guma, perłowy brzuch i tutaj taki przeźroczysty z brokatem i z czarnym pieprzem. Fajna guma, już kilka brań na nią miałem. Teraz ładnie przywalił. Myślę, duże nas omijają dzisiaj, chyba że nie umiemy ich po prostu łowić.
Zmieniłem sobie przynętę na Gobstera. Gobster Shad z Savage Geara. No i w pierwszym rzucie ładnie połknięta. Fajnie, fajnie. Lecimy po jeszcze większe, bo już jakieś takie powoli się wyłaniają takie już średniaki, no dokładnie.
Średniaki są. Patrz, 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 pod nami jaki sandacz. Patrz, patrz, patrz tu. Ale najlepiej, o, jest, widziałeś? Popatrz, siedzi. Ten jest dobry. Ok. I tak jak mówiłem, po prostu powolutku, wiesz, nawleczonego dzisiaj widzę, że biorę ewidentnie. Bo jak im podbijasz, to nie chcą brać. A nawleczonego jednak jest od razu ładny strzał. W tej chwili miał takie bardzo delikatne branie, naprawdę tylko taki tyk, wiesz. A ryba nie jest wcale mała, no bo przecież kołowrotka nawet idzie. O. Chyba że znowu gdzieś tam, wiesz, trafiłem, podczepiłem gdzieś tam. W każdym razie, no, ciągniemy. Najważniejsze, że się dzieje, no. No za ogon, <laughs> jakby inaczej. <laughs> Ten mistrzem łowienia sandaczy za ogon. Udało się. To szybko wypuszczamy. I poszedł. Zabawa jest, no cały czas coś się dzieje. Łowimy.
No takiego oto Nedworma z Westina. Główka 7 gram. No i największa ryba na najmniejszą przynętę chyba.
Taki. Piękny. Wypuszczamy. O, jest. O, no i już.
Dwa razy do przynęty podskoczył. No, przynętą Nedworm.
Słońce powoli już zachodzi, więc będziemy powoli kończyć. Ale myślę, że udany dzień i zadowolony jesteś, nie?
Tak, oczywiście.
Dużo ryb udało się nam faktycznie dzisiaj złowić. Rano myślę, że lepsze były większe przynęty. Łowiłem nawet 15-centymetrowymi gumami. A potem troszeczkę poszukaliśmy, zmieniliśmy gabaryty, ale prowadzenie było cały czas to samo. Jednak na tego wleczonego widzę, że najlepiej reagowało, powoli, ale były agresywne, bo nawet powtarzały po 2-3 razy.
Wolne, dokładnie. I też zasysały przynętę dosyć głęboko.
No fajnie, połowiliśmy dużo ryb. Nie były jakieś ogromne, ale były.
No nie, ale były.
I myślę, że dzień był super udany, pogoda nam dopisała. Rano faktycznie mgła, nie tak rano, bo tak do południa, do 12 właściwie była mgła, mgleko. Ale potem jak zeszła, no to naprawdę było super. Także dziękujemy bardzo.
Tak jest. Było fajnie.
I do zobaczenia kolejnym razem. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.